Generalnie blizny są naturalną pozostałością, naturalnym następstwem wszelkiej ingerencji chirurgicznej. Oczywiście ich jakość, wielkość, stopień gojenia się różni się w zależności od indywidualnych predyspozycji pacjenta, genetyki, od lokalizacji, od czasu, który już upłynął od operacji. I tutaj te wszystkie czynniki, a ich jest naprawdę bardzo dużo, determinują konieczność indywidualnej terapii. Trudno byłoby omówić w szczegółach cały ten proces, natomiast może w takim razie skupiłbym się na głównych założeniach. Jeśli mówimy o dwóch zdaniach opieki nad blizną, to jest to już na samym wstępie niemożliwe z racji tego, że dysponujemy 5 różnymi rodzajami bliznowacenia tkanek, od blizn zanikowych poprzez blizny fizjologiczne, kończąc na bliznach przerostowych czy keloidach. Każda z tych blizn charakteryzuje się różnym efektem finalnym, wymaga też indywidualnego podejścia. Skupmy się więc na takich ogólnych założeniach, kanonach, które sprowadzają się do jak najlepszego podejścia, jak najlepszej opieki nad bliznami. Generalnie tworzenie blizny następuje w trzech etapach. Pierwszy etap jest to wczesna faza gojenia. Ona jest obecna w trakcie pierwszych 6 dni. Sprowadza się do obrzęku, sprowadza się do zasinień, sprowadza się do jakichś nieregularności i generalnie jest to często związane z dyskomfortem pacjenta, który wiadomo, że przyszedł na operację estetyczną, więc celem poprawy swojej estetyki, a tu bach, nagle mamy nawet troszeczkę może i czasami gorszy efekt na początku w stosunku do stanu wyjściowego. W takim wypadku trzeba ewidentnie po pierwsze zaufać procesowi, gdyż stres pooperacyjny jest na pewno czynnikiem, który opóźnia gojenie, czyli wszelka tak naprawdę ilość podwyższonego kortyzolu, hormonów stresu na pewno przedłuża gojenie, sprawia, że ta blizna będzie finalnie gorsza. Więc jeśli się decydujemy na operację, możemy o tym sobie omówić zupełnie dodatkowo, to powinny być spełnione pewne czynniki zależne od nas, czyli powinniśmy być w optymalnym okresie życiowym, tak żeby taką operację elektywną przejść w sposób i bezpieczny, i żeby de facto w sposób bardzo komunikatywny z chirurgiem. Natomiast wracając do tej pierwszej fazy gojenia, ona wymaga leczenia ran, bo tutaj jeszcze nie mówimy o bliźnie. Najpierw musi ta blizna powstać. Więc w trakcie tych pierwszych dni dezynfekujemy bliznę środkami antyseptycznymi, chronimy ją przed zakażeniem, czyli chronimy ją przed ingerencją bakteriami za pomocą czy opatrunków samoprzylepnych, czy innych środków ochronnych. I oczywiście, co jest najważniejsze, unikamy nadmiernego napięcia skóry, drodzy Państwo, czyli unikamy wszelkich ruchów mogących powodować rozciąganie blizny, co w konsekwencji mogłoby skutkować powstaniem nieestetycznych blizn. Następnie bardzo gładko przechodzimy do następnej fazy, jest to faza tak zwana proliferacyjna. Ona zaczyna się od około 6 tygodni po operacji, trwa do 6 miesięcy po operacji i już ta faza wymaga zupełnie innego podejścia, czyli Wtedy już zaczynamy stosować i opatrunki, czy żele silikonowe. Te żele mają za zadanie wygładzenia blizny, za zadanie zmniejszenie przerostu tej blizny. Natomiast masaż blizny jest właściwie integralną częścią praktycznie każdej operacji z chirurgii plastycznej, żeby wspomóc bliznowacenie, żeby to bliznowacenie było jak najkorzystniejsze, podkreślając pod warunkiem, że w trakcie operacji dołożono wszelkiej staranności, żeby ta blizna była oczywiście jak najlepszej jakości, ale każdy specjalista chirurgii plastycznej dba o swojego pacjenta na bazie najlepszej swojej wiedzy. Natomiast masaż blizny pobudza procesy regeneracyjne i zmniejsza przerost blizny, powoduje, że blizna staje się bardziej mobilna, poprawia jej ruchomości i procesy regeneracyjne. Tak samo działa terapia manualna, która oprócz masażu może sprowadzać się do gimnastyki blizny, czyli generalnie może też sprawiać, że blizna będzie mniej widoczna finalnie po zagojeniu. Następnie następuje faza już dojrzewania, czyli faza końcowa gojenia i ta faza trwa długo. Ta faza trwa od 6 miesięcy do 2 lat, więc uwaga, wymaga cierpliwości. Wiadomo, że każdy z nas tą cierpliwością dysponuje na szczęście, więc to jest bardzo pomocne w tym procesie. I tutaj mamy już bardzo szerokie spektrum wspomożenia, czyli poprawy jakości blizny. Na pewno możemy zacząć od laseroterapii. I tutaj wszelkie lasery frakcyjne, czy to ablacyjne, czy nieablacyjne, wygładzają brzegi blizny, sprawiają, że blizna staje się bardziej w kolorze skóry, że nadmierna ilość kolagenu jest rozbijana, że blizna staje się bardziej przypominająca otaczającą skórę.